Witam serdecznie. Drodzy mieszkańcy, znajdujemy się w miejscowości Szafranki, do której nie jeżdżą autobusy komunikacji miejskiej. Jednym z moich podstawowych e, tematów dotyczących mojej kampanii jest komunikacja miejska. Komunikacja miejska, która musi także jeździć po terenie gminy. Współpracując z samorządem miejskim i powiatowym, będę dążył do tego, żeby w jak najszybszym czasie, kiedy zostanę wójtem, autobusy miejskie jeździły do miejscowości Szafranki. Tu zrobimy przystanek, tu zrobimy rondo, żeby te autobusy mogły zawracać i jeździć z powrotem do miasta. Właśnie dojechaliśmy autobusem linii numer dwa do miejscowości Kajkowo, ale tu powstaje kolejny problem, bo żeby dostać się na osiedle Widok, musimy przejść około kilometra. Pokażę Wam. No i dotarliśmy. Jesteśmy na osiedlu Widok w miejscowości Kajkowo położonej na terenie gminy. Tutaj też nie dojeżdżają autobusy. Rozwiążę ten problem na pewno. Spotkamy się siódmego kwietnia przy urnach.